Gloria, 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 Gloria.
Moi kochani, niedługo w Kościele rozpoczynamy Adwent, nowy czas, nowy rok liturgiczny. A my w papieskich dziełach misyjnych rozpoczynamy bezpośrednie przygotowanie do akcji kolędników misyjnych. W tegorocznym przygotowaniu najlepiej pomoże nam kalendarz adwentowy. Dzień po dniu, poznając symbol jurty, tego domu, który wciąż jeszcze łączy ze sobą narody Azji Środkowej, wędrować będziemy przez azjatyckie stepy i pustynie, by iść się pokłonić Bożej Dziecinie. Tegoroczny projekt kolędników misyjnych poświęcony jest właśnie dzieciom w Azji Środkowej. Do tego przygotowywać nas będzie kalendarz adwentowy. Do tego przygotowywać nas będzie profil facebookowy Papieskiego Dzieła Misyjnego Dzieci, gdzie codzienne zadania z kalendarza zostaną przedstawione i omówione. Taki kalendarz można świetnie wykorzystać w czasie rorat parafialnych, można wykorzystać na lekcji religii, można iść tą adwentową drogą osobiście w domu albo w jakiejś grupie parafialnej. Ten kalendarz znajduje się również w szóstym numerze Świata Misyjnego. Ten numer w całości poświęcony jest krajom Azji Środkowej, tym, dla których poświęcamy akcję kolędników misyjnych. Spoglądamy w stronę Kirgistanu, Kazachstanu i Uzbekistanu. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, jak przygotować akcję kolędników misyjnych, czekają gotowe materiały. Można je nabyć w naszym sklepiku zarówno w formie papierowej, jak i elektronicznej. A tam krok po kroku, ze wszystkimi potrzebnymi załącznikami, zdjęciami i filmikami wyjaśnione jest, jak, gdzie i z kim najlepiej przygotować akcję kolędników misyjnych. Przy okazji bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować za ubiegły rok. Chociaż sytuacja pandemii zaskoczyła nas i utrudniła działalność animacyjną i formacyjną, a szczególnie akcję kolędników misyjnych, którzy nie mogli odwiedzać rodzin i domów. To jednak z podziwem patrzyliśmy w papieskich dziełach misyjnych na zaangażowanie animatorów, rodziców, dziadków, sióstr, księży, wszystkich tych, którzy na różne sposoby starali się nie rezygnować z akcji.
Już wiemy, że dzięki Wam, kochani, w ubiegłym roku udało się sfinansować 54 projekty pomocy dla dzieci w 9 krajach świata. Ten największy dla dzieci masajskich. Pomogliście prawie 900 dzieciom masajskim na terenach Kenii i Tanzanii. Wyobraźcie sobie, że tam od 3 lat prawie nie padał deszcz. Tym samym brakowało jedzenia. Nie mówiąc już o edukacji, o zeszytach, o mundurkach szkolnych, o drodze do szkoły. To wszystko udało się zapewnić dzięki Wam. Inny projekt to pomoc dzieciom albinosom w Burundi. Te dzieci potrzebują pomocy, zarówno socjalnej, ponieważ ze względu na swoją chorobę odrzucane są przez zdrowe osoby ze swoich plemion, jak i pomocy medycznej. Dzieciaki z albinizmem nie mogą wychodzić na słońce. Wyobrażacie sobie, jak to jest możliwe w Afryce? Dlatego potrzeba specjalnych leków i pomocy. Pomogliście dzieciom w Indiach, w 11 ośrodkach slumsów, w których pomaga jedna z indyjskich archidiecezji. Sami nie daliby rady. Dzięki Wam dzieciaki z tych ośrodków będą miały zapewnione jedzenie i przybory szkolne. Tych projektów było o wiele więcej. Przydzielone nam zostały przez Sekretariat Generalny różne kraje świata, było ich 9. I te 54 projekty pomocy dzięki Wam udało się zrealizować. Bądźcie z nami również w tym roku. Kolędnicy misyjni dla dzieci w Azji Środkowej. Kalendarz, profil facebookowy, plakat, materiały. Wszystko dla Was. Bądźcie z nami i działajcie.
Gloria, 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 Gloria.